Cześć, dzień dobry, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj w Mishmash Tips chciałam Wam pokazać, w jaki sposób można pobrać na swoje konto Genially prezentację innej osoby, która to osoba udostępniła tę prezentację w wersji publicznej, czyli właśnie w wersji reusable. Zanim Wam to pokażę, to chciałam Was tylko uczulić na to, że żeby pobrać taką prezentację, musicie być zalogowani na tym urządzeniu, na którym pracujecie, na swoje konto Genially. Czyli zanim zaczniecie pobierać, upewnijcie się, że jesteście zalogowani na tym urządzeniu na swoje konto Genially. Pokażę Wam to najpierw na przykładzie tutaj właśnie naszego tutorialu. Pod każdym naszym tutorialem w komentarzu jest link właśnie do takiej prezentacji REUSable i stąd możecie pobierać kody Skype, slajdy z takimi kodami. Specjalnie tutaj dajemy Wam właśnie link do prezentacji, którą można pobrać, żebyście mogli mieć te slajdy na swoim koncie i żebyście mogli z nich korzystać. Pokażę Wam, jak to zrobić, czyli musicie mieć link do takiej prezentacji. Czyli na przykład jeżeli ktoś umieszcza na grupie facebookowej taką prezentację, no to też zawsze jest do niej link. Klikacie na link do tej prezentacji, otwieracie prezentację i tutaj na dole macie taki bardzo ważny guzik REUSE this Genially, czyli użyj ponownie tego Genially. Jeżeli klikniecie tutaj, ja klikam, to automatycznie, jeśli jesteście właśnie zalogowani na swoje konto, to automatycznie ta prezentacja już się pobiera na Wasze konto i w tej chwili jesteście w tej prezentacji w formie edycji właśnie u siebie na koncie. Czyli już ta prezentacja jest na przykład teraz u mnie na koncie i tutaj wszystkie, mogę podejrzeć wszystkie slajdy tej prezentacji. To już jest moja prezentacja. Mogę tutaj zmienić jej nazwę, mogę sobie jakoś ustawić ją i też mogę ją zmienić na przykład i używać. I teraz tak, tak samo mogę zrobić tutaj, zobaczcie, to jest prezentacja ta, która się ściągnęła, a teraz ja sobie przejdę do mojego tutaj konta głównego, do głównego podglądu i co, zobaczcie, tutaj pokazała mi się ta prezentacja, ja już ją mam drugi raz, bo wcześniej ją też ściągałam, ale tutaj proszę bardzo jest ta prezentacja, ale ja na przykład potrzebuję zrobić jakąś swoją prezentację i potrzebuję tylko jeden slajd, właśnie o, proszę bardzo, to tworzę w takim razie swoją prezentację.
I teraz potrzebne mi są właśnie z tamtej prezentacji, którą sobie pobrałam, jakieś slajdy. Czyli wchodzę tutaj, dodaj stronę, My Creations, czyli moja twórczość. I tutaj widzicie, jest ta prezentacja, klikam sobie w nią i wybieram ten slajd, który mi będzie potrzebny. O, na przykład tutaj jest ten slajd z kodami. I ja sobie wybieram ten slajd, klikam sobie Add i w mojej nowej prezentacji pojawia mi się ten slajd tylko z tymi kodami. Ja na przykład mogę sobie teraz tych kodów użyć i stworzyć coś własnego. Dobrze, teraz chciałam, czyli w ten sposób pobieram. Teraz chciałam Wam pokazać jeszcze, gdzie to jest. Na przykład, jeżeli ktoś na stronie facebookowej Genially Oficjalna Polska Grupa, niektóre osoby umieszczają właśnie, tutaj piszą, wspaniała pani Joanna Szymańska, która bardzo często zamieszcza prezentację właśnie w formie reusable, tutaj napisała wersja reusable, czyli właśnie taka do pobrania. No i tutaj macie, zobaczcie, jak klikniecie, ja teraz kliknę, otwiera mi się ta prezentacja i tu bardzo mi się podobały te, tutaj właśnie ten slajd, pani Anna już ustawiła, wkleiła te balony, ustawiła im animację, może komuś taki slajd się przyda, więc ktoś może sobie właśnie skorzystać z tego. I ja znowu naciskam Reuse this Genially. To mi się pojawia Don't Stop Me Now, taka informacja, czyli żeby chwilę zaczekać i mam już ten slajd z tymi balonami, prawda, w podglądzie możecie sobie zobaczyć, że działa, tak, i są te balony już, animacja jest zaprogramowana, nie musimy sami tego robić. I teraz wracam tutaj do głównego konta swojego i zobaczcie już jakby ta prezentacja, te balony są też u mnie. I na przykład o, w tej prezentacji na przykład chciałabym pobrać do swojej jakiejś innej prezentacji, do tej, którą na przykład tu przed chwilą też pobrałam sobie ten slajd, to znowu dodaj stronę z moich prezentacji, klikam w te balony, tutaj o, zaznaczam sobie ten slajd, dodaję i już tutaj mam ten slajd u siebie. Także jeżeli macie link gdzieś tam z jakiegoś blogu, ze strony facebookowej, czy tak jak u nas pod tutorialami, to po prostu klikacie w ten link i bardzo ważne, naciskacie guzik Reuse this Genially. Dobrze, czyli to była taka krótka instrukcja, jak właśnie przy pomocy tej funkcji Reuse pobrać prezentację na swoje konto. Tutaj na dole pod prezentacją w linkach macie taką małą pracę domową. Ja tam Wam zamieściłam kilka linków właśnie do takich prezentacji w wersji reusable i możecie sobie popróbować, w jaki sposób możecie sobie ściągnąć taką prezentację na swoje konto i w jaki sposób możecie wybrane slajdy później przenieść na jakąś inną swoją prezentację, którą będziecie tworzyć. Mam nadzieję, że ta instrukcja Wam się przyda i że to Wam trochę rozjaśniło niektóre wątpliwości.